Siemanko kochani w kolejnym filmie na moim kanale i witam Was oczywiście w środę. Ten materiał kręcimy o godzinie 6:30. Nie wiem, czy zauważyliście, ale na dworze jest mega, mega zimno. Jeżeli wysyłacie w tym czasie jakieś paczki, weźcie to pod uwagę, starannie je pakujcie. My ostatnio puściliśmy ich całą masę i szczerze siedzę jak na igłach, liczę, że to wszystko dojdzie. Tym bardziej, że teraz poczta działa dosyć wolno, więc jeżeli planujecie w ogóle jakieś zakupy jeszcze w tym roku, czy to u mnie, czy u innych sprzedawców, to słuchajcie, nie zwlekajcie, zamawiajcie to jak najszybciej, to będzie czas odpowiedni, żeby to wszystko przygotować, wysłać i to jeszcze wszystko powinno dotrzeć przed świętami. Także to tyle na wstępie i dzisiaj oczywiście odcineczek gruby, ale z małym. W ostatnim filmie z Harpactira Marxi, z tych urywków mówiłem, że postaram się nagrać dla Was filmik z odbierania maluchów od samicy, no i po przybyciu na hodowlę zastałem taki widok. Jak widzicie, w środku nie ma ani pajęczyny, ani maluchów, ani nic. Za to widzimy z tyłu tą samiczkę. Ale jakby komuś było mało, to jak widzicie, Marxi są już po prostu przełożone. Niestety albo stety, w momencie kiedy ja akurat byłem poza firmą, pracownik przełożył wszystkie Marxi już na gotowo do sosiereczek. Jak widzicie, perfekcyjna robota, taką sobie cenię, elegancko, każda ma swoją sosiereczkę, każda ma glinkę, każda ma włókno kokosowe, także jest to zrobione porządnie. Jak prezentuje się taka Harpactira Marxi L1, każdy teraz widzi. Jest to osobnik około 1,5 cm w rozstawie odnóży, czarny z jasnym odwłokiem, takim wręcz żółtawym, czy tam złotym. No i prezentuje się naprawdę obłędnie. Te osobniki, tak jak pamiętacie, rosną do około 6 cm ciałka. Ta samica, którą dopuszczaliśmy, właśnie mniej więcej tego rozmiaru była. Ja tutaj właśnie próbuję jedną z nich nakarmić. Zobaczymy, czy są już gotowe do jedzenia. Chociaż myślę, że może się to nie udać, ponieważ są naprawdę świeże. Spróbujmy jeszcze jednym świerszczykiem bliżej. No tak jak mówiłem, na razie się jeszcze płoszą. O, chociaż jest zainteresowanie. Uwaga. Przypominam, jest to L1, 1,5 cm w rozstawie odnóży. Jak widzicie, świerszcz jest dopasowany do rozmiaru pająka. Są to osobniki takie około 3 mm. Takie świerszcze właśnie schodzą u mnie w największej ilości, nimi uwielbiamy karmić. Zamawiamy tego naprawdę kosmiczne ilości. No ale ile by nie było, zawsze jest za mało. No i co mała? No i mamy to. Mamy atak Harpactira Marxi, czyli myślę, że dzisiaj po południu lub jutro rano wszystkie zostaną nakarmione. One oczywiście zaraz po tym karmieniu także trafiają na sklep.
Także możecie się ich niedługo spodziewać. Dobrze, Marxi, chowaj się i spożywaj, a my lecimy dalej. C. elegans. Staram się, kochani, czytać wasze komentarze i to bardzo regularnie. I muszę przyznać, że ostatnio bardzo dużo z nich było o właśnie cyriocosmus elegans i to były treści, czy mogę coś o nich nagrać, czy mogę coś o nich powiedzieć, czy mogę zrobić opis gatunkowy i tak dalej. Słuchajcie, takich informacji w internecie jest cała masa, natomiast mam akurat ze swojego odchowu sporą ilość tych cyriokosmusów. Jak widzicie, no powiedzmy z 50 sztuk. Jak widzicie, różnice w wyglądzie nie występują u tego gatunku, jeśli chodzi o samca i samicę. Cały czas wyglądają tak samo, jedynie po ostatniej wylince samiec zmienia się, jeśli chodzi o budowę ciała, no to jest normalne, pojawiają się bulbusy. Te osobniki mają po około centymetr ciałka i oczywiście są wszystkie wyseksowane, tak jak już mówiłem. Pewnie teraz nam nie zje, bo troszeczkę ją zestresowałem tutaj przekładaniem, przesuwaniem, żeby jakoś ustawiła się do kadru. A ty, samcu? No, samiec chętniej. A skoro zjadł, to zrobimy mu takie lekkie zbliżenie. Samcu, zostałeś wytypowany. Zobaczmy go jeszcze tutaj od przodu, może uda się go jakoś ustawić, choć nie będzie to łatwe. I jeśli chodzi o ten gatunek, to rozmnażanie ich jest stosunkowo łatwe, jest ich naprawdę dużo na rynku. Ja trzymam je w takich pojemniczkach 300 ml i są one w zupełności wystarczające, jeśli chodzi o hodowlę tego gatunku. Dorosłe samice jakieś, jeżeli chcecie, możecie trzymać w terrariach, mogą być niewielkich rozmiarów typu 10 na 10. Takie coś w zupełności im wystarczy. Jeśli chodzi o wystrój, możecie użyć tutaj wszystkiego: mchów, mgliny, piachu. One naprawdę dają sobie radę w różnych warunkach, także nie macie się czego bać. Z kolejnych ciekawostek, jakie właśnie dzieją się na hodowli, tak jak przypominam na live'ie z tej 6:30 rano, to tutaj 7.10 była kopulacja, a w środku widzimy Nhandu chromatus, która walczy ze składaniem kokonu. Nie będę robił żadnego materiału z tego procesu, ponieważ trwa to wiele godzin, natomiast tutaj widzimy taką fazę początkową, kiedy zaczyna ona robić duży lej. Ta faza taka pierwsza początkowa zaczęła się już z tydzień temu, kiedy ona zaczęła jakby kopać tutaj ten dół, który widzicie, cała ta glina z włóknem była przeniesiona na drugą stronę, no i w tym momencie w tym zagłębieniu tworzy właśnie gigantyczną pajęczynę, do której pewnie jutro wyleje wszystkie jaja, no i zacznie zawijać ten kokonik. Obok tego chromatusa stoi terrarium z Electric Blue, która jest po kokonie, który widzieliście, i ona już znowu jest też po kopulacji. Tu zresztą mamy tą naklejkę i myślę, że dzisiaj możemy do niej zajrzeć. Oto Electric Blue, jak widzicie, nie jest wcale taki elektryczny. Od góry ten pająk jest brązowy, ale kiedy go tylko dotkniemy, no to wszystkie niebieskie kolorki się uwidaczniają niczym od włączenia żarówki. Jest to bardzo ciekawe zjawisko. Zawsze mnie fascynuje właśnie ten niebieski kolor i to, w jaki sposób on się uwidacznia, i wygląda to tak, jakby była to forma niemalże obrony, czyli pająk na co dzień stojąc na ziemi jest brązowy po to, by się z nią zlać, a kiedy dojdzie do jakiegoś ataku przez nieprzyjaciela, to pająk mówi: hej gościu, Uciekam do nory. A tak serio mówi, hej gościu, mam przecież ten niebieski kolor, jestem kozakiem, weź uciekaj, daj mi spokój i tak z tobą wygram. To oczywiście są tylko moje przypuszczenia i nagrywając ten kawałek chciałbym oczywiście pokazać wam teraz pająka, ale jak widzicie ma tylko jeden otwór i takie kosmiczne wielkie gniazdo, którego akurat niszczył nie będę, ponieważ tak jak mówiłem jest po kopulacji i nie mogę sobie na to pozwolić, by traciła siły na robienie jakiejś dodatkowej pajęczyny. Ona ma się teraz skupić na położeniu kokonu, wyinkubowaniu go, także przerywamy i lecimy dalej. A kolejną rzeczą, jaką chciałbym Wam pokazać, to nimfy Acanthoscurria geniculata, które aktualnie linieją na L1. Jak widzicie, jest ich cała masa. Niedługo na sklepie też pojawi się wysyp gieni i tutaj mamy na przykład świeżą L1, tutaj mamy na przykład świeżą L1, której jeszcze została wylinka na odwłoku, przy okazji ją można ściągnąć, nawet zalecane to jest. A tutaj te osobniczki takie mniejsze z tą czerwoną, z tą czarną taką dupką i no w sumie te też mają czarną dupkę, ale z takimi lekko czarnymi nóżkami, to oczywiście nimfy 2. Wtajemniczeni na pewno wiedzą, bardzo popularne zjawisko, bardzo popularny w ogóle etap hodowli, czyli rozmnażanie. No ale osoby, które nie znają się, są początkujący, to właśnie dla nich jest ten urywek filmu, żeby mogły rozróżniać te pajączki. Myślę, że widać to doskonale. I to był tylko taki krótki urywek, jeśli chodzi o genikulaty w stadium N2 i L1. Ostatni urywek dzisiejszego filmu to część o projekt Avicularia. O tym projekcie myślę, że zrobię osobny film. Nie pytajcie jednak kiedy, ponieważ nie będzie to szybko i nie będę go robił z dużą chęcią, ponieważ ten projekt, muszę przyznać, w takim urywku chociaż jest porażką. Coś tam z niego wyrosło i tutaj na przykład mamy pięknego podrostka Caribena versicolor. Jak wygląda Caribena versicolor, każdy wie, chociaż takie podrostki akurat na filmach pojawiają się stosunkowo rzadko. Zawsze wszyscy pokazują albo osobniki dorosłe, albo jakieś L1, a takie podrostki faktycznie są dosyć rzadkie i chyba takie stadium też jest najbardziej cieszące oko, ponieważ ten kolor niebieski jest po prostu śliczny. Do tego wersji, jak to wersji, chętnie je zawsze i wszystko. I takie karmienie właśnie widzieliście. Fajnie byłoby, gdyby wszystkie pająki z tego projektu Avicularia tak jadły. Niestety tak nie jest. No i jest to sama prawda i tylko prawda, czyli to, co obiecałem wam kiedyś na tym kanale. No co, wersję możemy się jeszcze sekundę ponapawać tym, jak to wygląda. Niech się obróci, zejdzie, podbuduje sobie troszeczkę gniazdo, a my przystąpimy do obejrzenia następnej sztuki z projektu Avicularia. W tym ujęciu mam nadzieję, że na ekranach też to będzie widać. Zobaczcie, że na odwłoku zaczyna pojawiać się pierwszy czerwony kolor, także to jest taka bylinka, po której zacznie się zmieniać ta jej barwa dosyć znacząco.
Drugi osobnik, którego widzicie, to Yberampora diversipes. Jak prezentuje się Yberampora diversipes w tym stadium, w tym momencie każdy widzi. Jak widzicie, jest to przepiękny pająk z naprawdę ogromną ilością kolorów. Ten tygrysek na odwłoku, ten taki opalizujący zielony na karapaksie. To wszystko daje nam przeświadczenie o tym, że ten pająk naprawdę jest warty hodowli. No niestety, diverka nie chce współpracować i się schowała. Może postaram się Wam pokazać jeszcze jeden gatunek z tego projektu i będziemy kończyć. Ostatni osobnik, którego dzisiaj oglądamy, to Avicularia Peru Purple i oczywiście jest to osobnik no już taki jeden z większych i jeden z początkowej fazy tego projektu. Tak prezentuje się nasza Avi Peru Purple i jest to, myślę, taka ostatnia wylinka w tym pojemniku. Czasami pytacie mnie, do jakiego rozmiaru można trzymać pająka w danym pojemniku. No więc odpowiadam, taką awkę trzymałbym w tego typu pojemniku 500 ml mniej więcej do tego rozmiaru. Teraz będą jechały pewnie do jakichś takich pojemniczków już około 2-litrowych, żeby to było takie z miejscem na zaś. No i zobaczymy, co dalej z tego będzie. Rozmyślam również, czy nie sprzedać tych pająków, które właśnie oglądacie, właśnie tych z projektu Avicularia, ponieważ no ciężko mi się po prostu patrzy na to, jak nie idzie mi ten projekt i myślę, że nie jest wstydem przyznać się do tego, że coś po prostu komuś nie wychodzi. Przy hodowli pająków duży wpływ ma wiele czynników, chociażby to, w jakim pomieszczeniu hodowlanym się one znajdują. Kiedyś, będąc jeszcze w starej lokalizacji, całkowicie inne warunki miałem w pomieszczeniu, na przykład w tym mam również inne i takie coś też ma spore znaczenie. Jak widzicie, awka się nie obija i już dwa świerszcze są za nią, także zaszczyciła nas dzisiaj pięknym karmieniem. Fajnie się teraz rusza. Naprawdę daje to sporą satysfakcję. No ale w tle z tyłu głowy gdzieś jest jednak ta porażka. Ale myślę, że o tym, tak jak mówiłem, kiedyś nagramy film, jakiś taki obszerny materiał z wytłumaczeniem, z pokazaniem, z informacją taką ze statystykami, jak to wyglądało.
To tyle, kochani, ode mnie. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to oczywiście łapeczka w górę, jeśli nie, to łapeczka w dół i koniecznie z komentarzem, dlaczego ta łapka akurat w dół, ponieważ wtedy będę mógł poprawić jakość tych filmów. Nie zapomnijcie o subskrypcji, no i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!